Posynodalna Adhortacja Apostolska Verbum Domini Ojca Świętego Benedykta XVI o Słowie Bożym w życiu i misji Kościoła. Audio numer 10. Ciąg dalszy części drugiej zatytułowanej Verbum in Ecclesia. Podpunkt Słowo Boże w życiu Kościoła. Modlitewne czytanie Pisma Świętego i Lectio Divina. Synod wielokrotnie kładł nacisk na potrzebę modlitewnego podejścia do świętego tekstu jako podstawowego elementu życia duchowego wszystkich wierzących w różnych posługach i stanach życia, ze szczególnym uwzględnieniem Lectio Divina. Słowo Boże leży bowiem u podstaw każdej autentycznej duchowości chrześcijańskiej. W tych słowach ojcowie synodalni nawiązali do stwierdzenia w konstytucji dogmatycznej Dei Verbum. Wszyscy wierni niech więc ochotnie przystępują do świętego tekstu, czy to za pośrednictwem świętej liturgii obfitującej w Boże Słowa, czy też poprzez pobożne czytanie, czy wreszcie przez odpowiednie instytucje i inne pomoce, które za przyzwoleniem i pod opieką pasterzy Kościoła chwalebnie upowszechniają się w naszych czasach. Niech jednak pamiętają, że czytaniu Pisma Świętego powinna towarzyszyć modlitwa. Refleksja soborowa nawiązywała do wielkiej tradycji patrystycznej, która zawsze zalecała lekturę Pisma Świętego w dialogu z Bogiem. Jak mówi święty Augustyn, twoja modlitwa jest twoim słowem skierowanym do Boga. Kiedy czytasz, Bóg mówi do ciebie, kiedy się modlisz, to ty mówisz do Boga. Orygenes, jeden z mistrzów takiej lektury Biblii, uważa, że zrozumienie Pism bardziej niż studiowania wymaga zażyłości z Chrystusem i modlitwy. Jest on w istocie przekonany, że najlepszą drogą do poznania Boga jest miłość oraz że nie ma autentycznej scientia Christi, poznania Chrystusa, bez zakochania się w Nim. W liście do Grzegorza Wielkiego, teologa aleksandryjskiego, zaleca: oddaj się lekcjo Bożych Pism, przykładaj się do tego wytrwale. Podejmuj się lekcjo z zamiarem uwierzenia Bogu i przypodobania się Mu. Jeśli podczas lekcjo staniesz przed zamkniętymi drzwiami, zakołataj, a otworzy ci stróż, o którym Jezus powiedział, dozorca mu je otworzy. Oddając się w taki sposób Lectio Divina, szukaj uczciwie i z niezachwianą ufnością w Bogu sensów Bożych Pism, jaki w nich się kryje w wielkiej mierze.
Nie powinieneś jednak poprzestawać na kołataniu i szukaniu. Dla zrozumienia spraw Bożych jest ci absolutnie potrzebna oratio. Właśnie po to, aby nas do niej zachęcić, Zbawiciel powiedział nie tylko szukajcie, a znajdziecie oraz kołaczcie, a zostanie wam otworzone, lecz dodał proście, a będzie wam dane. Jednakże w tym zakresie należy wystrzegać się ryzyka podejścia indywidualistycznego, mając na uwadze, że Słowo Boże zostało nam dane właśnie po to, by budować wspólnotę, by jednoczyć nas w prawdzie w naszej drodze do Boga. Słowo to zwraca się do każdego osobiście, ale to również słowo budujące wspólnotę, budujące Kościół. Dlatego powinniśmy odczytywać święty tekst zawsze w komunii Kościoła. Istotnie bardzo ważna jest lektura wspólnotowa, bo żywym podmiotem Pisma Świętego jest lud Boży, jest Kościół. Pismo nie należy do przeszłości, gdyż jego podmiot, lud Boży, inspirowany przez samego Boga, jest zawsze ten sam, a zatem Słowo jest zawsze żywe w żywym podmiocie. Dlatego ważne jest, by czytać Pismo Święte i słuchać Pisma Świętego we wspólnocie Kościoła, czyli z wszystkimi wielkimi świadkami tego Słowa, poczynając od pierwszych ojców, aż do świętych dzisiejszych, aż do dzisiejszego magisterium. Dlatego uprzywilejowanym miejscem modlitewnego czytania Pisma Świętego jest liturgia, a zwłaszcza Eucharystia, w której, gdy celebruje się ciało i krew Chrystusa w sakramencie, staje się obecne pośród nas samo Słowo. W pewnym sensie modlitewna lektura osobista i wspólnotowa powinna zawsze mieć odniesienie do celebracji eucharystycznej. Podobnie jak adoracja eucharystyczna przygotowuje liturgię eucharystyczną, towarzyszy jej i ją pogłębia, tak i modlitewna lektura osobista i wspólnotowa przygotowuje do tego, co Kościół celebruje, głosząc Słowo Boże podczas liturgii, towarzyszy temu i to pogłębia. Rozpatrując w tak ścisłym związku lectio i liturgię, można lepiej dostrzec kryteria, którymi należy się kierować w tej lekturze w kontekście duszpasterstwa i życia duchowego ludu Bożego. W dokumentach przygotowujących do synodu i towarzyszących mu była mowa o różnych metodach czytania Pisma Świętego z pożytkiem i w duchu wiary. Jednak najwięcej uwagi poświęcono Lectio Divina, która doprawdy może otworzyć przed wiernym skarb Słowa Bożego, a także doprowadzić do spotkania z Chrystusem, żywym Słowem Bożym. Chciałbym pokrótce przypomnieć tutaj jej podstawowe etapy. Rozpoczyna się ona czytaniem lectio tekstu, które rodzi pragnienie autentycznego poznania jego treści, co mówi tekst biblijny sam w sobie.
Bez tego etapu istnieje ryzyko, że tekst stanie się tylko pretekstem, by nigdy nie wyjść poza własne myśli. Następuje później rozważanie, meditatio, w którym stawiamy sobie pytanie, co mówi tekst biblijny nam. Tutaj każdy osobiście, ale także wspólnota powinna otworzyć się na nie i z nim skonfrontować, ponieważ nie chodzi o rozważanie słów wypowiedzianych w przeszłości, ale w chwili obecnej. Dochodzi się następnie do etapu modlitwy oratio, która zakłada pytanie, co my mówimy Panu w odpowiedzi na Jego słowo. Modlitwa jako prośba, wstawiennictwo, dziękczynienie i oddanie chwały jest pierwszym sposobem, przez który Słowo nas zmienia. Wreszcie Lectio Divina kończy się kontemplacją, podczas której przyjmujemy jako dar Boga Jego spojrzenie przy ocenie rzeczywistości i zapytujemy się, jakiego nawrócenia umysłu, serca i życia domaga się od nas Pan. Święty Paweł pisze w liście do Rzymian: nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu miłe i co doskonałe. Kontemplacja ma bowiem wyrobić w nas mądrościową wizję rzeczywistości według Boga i uformować w nas zamysł Chrystusowy. Słowo Boże jawi się tutaj jako kryterium rozeznania. Jest ono żywe, skuteczne i ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. List do Hebrajczyków, rozdział 4. Warto też przypomnieć, że Lectio Divina w swojej dynamice nie kończy się, dopóki nie doprowadzi do działania, actio, sprawiającego, że życie wierzącego staje się darem dla innych w miłości. Wydoskonaloną formą syntezy i zbiorem tych elementów jest postać Matki Bożej, będąca dla każdego wiernego wzorem uległego przyjęcia Słowa Bożego. Ona zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Umiała dostrzec w wielkim planie Bożym głęboką myśl łączącą wydarzenia, czyny i rzeczy pozornie ze sobą niepowiązane. Chciałbym również przypomnieć to, co powiedziano podczas synodu na temat znaczenia osobistej lektury Pisma Świętego także jako praktyki pokutnej, z którą związana jest możliwość uzyskania, zgodnie ze zwyczajnymi rozporządzeniami Kościoła, odpustu dla siebie lub dla zmarłych. Praktyka odpustu zakłada naukę o nieskończonych zasługach Chrystusa, które Kościół rozdziela i stosuje jako szafarz odkupienia, ale zakłada też naukę o obcowaniu świętych i mówi nam, jak bardzo w Chrystusie jesteśmy wzajemnie wewnętrznie zjednoczeni i jak bardzo życie nadprzyrodzone każdego może wpływać na innych.
W tej perspektywie czytanie Słowa Bożego wspomaga nas na drodze pokuty i nawrócenia. Pozwala nam pogłębić poczucie przynależności do Kościoła i utrzymuje nas w głębokiej zażyłości z Bogiem. Jak stwierdził święty Ambroży, gdy człowiek bierze do ręki z wiarą Pismo Święte i je czyta, znów przechadza się z Bogiem w raju. Słowo Boże i modlitwa maryjna. Mając na uwadze nierozerwalną więź między Słowem Bożym i Maryją z Nazaretu, wraz z ojcami synodalnymi zachęcam do propagowania pośród wiernych, zwłaszcza w życiu rodzinnym, modlitw maryjnych jako pomoc w rozważaniu świętych tajemnic, o których opowiada Pismo Święte. Bardzo pożytecznym narzędziem jest na przykład indywidualny lub wspólnotowy Różaniec Święty, w którym rozważa się wraz z Maryją tajemnicę życia Chrystusa, wzbogacone przez papieża Jana Pawła II o tajemnicę światła. Jest wskazane, aby zapowiedziom poszczególnych tajemnic towarzyszyły krótkie fragmenty Biblii związane z daną tajemnicą, co ułatwi zapamiętanie niektórych znaczących sformułowań Pisma w odniesieniu do tajemnic życia Chrystusa. Ponadto synod zalecił propagowanie wśród wszystkich wiernych odmawiania modlitwy Anioł Pański. Jest to prosta i głęboka modlitwa, która pozwala nam wspominać codziennie wcielone Słowo. Byłoby dobrze, aby lud Boży, rodziny i wspólnoty osób konsekrowanych byli wierni tej modlitwie maryjnej, do której odmawiania o świcie, w południe i przy zachodzie słońca zachęca nas tradycja. W modlitwie Anioł Pański prosimy Boga, aby za wstawiennictwem Maryi również nam było dane wypełniać, tak jak ona, wolę Boga i przyjąć do swego wnętrza Jego Słowo. Praktyka ta może nam pomóc w umacnianiu prawdziwej miłości do tajemnicy wcielenia. Zasługują na poznanie, docenienie i rozpowszechnianie także niektóre starożytne modlitwy chrześcijańskiego Wschodu, które odnoszą się do Theotokos, do Matki Bożej, ogarniają całą historię zbawienia. Mamy na myśli zwłaszcza akatyst oraz paraklezę. Są to hymny pochwalne śpiewane w formie litanijnej, przeniknięte wiarą Kościoła i pełne odniesień biblijnych, pomagające wiernym w rozważaniu wraz z Maryją tajemnic Chrystusa. W szczególności wspaniały hymn ku czci Matki Bożej zwany akatystem, to znaczy śpiewany na stojąco, stanowi jedną z najwznioślejszych form wyrazu pobożności maryjnej w tradycji bizantyjskiej. Modlenie się tymi słowami otwiera szeroko duszę i przygotowuje ją do przyjęcia pokoju pochodzącego z góry, od Boga, tego pokoju, którym jest sam Chrystus, narodzony z Maryi dla naszego zbawienia.
Słowo Boże i Ziemia Święta. Gdy rozpamiętujemy Słowo Boże, które stało się ciałem w łonie Maryi z Nazaretu, nasze serce zwraca się teraz ku tej ziemi, na której dokonała się tajemnica naszego odkupienia i z której Słowo Boże rozprzestrzeniło się aż po krańce świata. Za sprawą bowiem Ducha Świętego Słowo wcieliło się w konkretnym momencie i w określonym miejscu, na skrawku ziemi położonym na obrzeżach Imperium Rzymskiego. Dlatego im bardziej dostrzegamy powszechność i wyjątkowość osoby Chrystusa, z tym większą wdzięcznością patrzymy na tę ziemię, na której Jezus się narodził, żył i oddał samego siebie za nas wszystkich. Kamienie, po których stąpał nasz Odkupiciel, są pełne wspomnień i wciąż głośno mówią nam o dobrej nowinie. Dlatego też ojcowie synodalni przypomnieli trafne określenie Ziemi Świętej jako piątej Ewangelii. Jakże ważne jest, aby w tych miejscach istniały wspólnoty chrześcijańskie pomimo tylu trudności. Synod biskupów zapewnia, że jest z wszystkimi chrześcijanami, którzy żyją na ziemi Jezusa, dając świadectwo wiary w zmartwychwstałego. Chrześcijanie mieszkający w tym miejscu powinni być dla Kościoła powszechnego nie tylko światłem wiary, lecz także zaczynem zgody, mądrości i równowagi w życiu społeczeństwa, które tradycyjnie było i nadal jest pluralistyczne, wieloetniczne i wieloreligijne. Ziemia Święta również dzisiaj jest celem pielgrzymowania ludu chrześcijańskiego, będącego aktem modlitwy i pokuty, o czym zaświadczają autorzy już w starożytności jak święty Hieronim. Im bardziej kierujemy spojrzenie i serce ku Jerozolimie Ziemskiej, tym bardziej rozpala się w nas pragnienie niebieskiego Jeruzalem, prawdziwej mety wszelkiego pielgrzymowania oraz gorliwa troska o to, by imię Jezus, w którym jako jedynym jest nadzieja, było uznane przez wszystkich.